Witam, zabiorę się dzisiaj za woblera, tego co wczoraj pokazywałem. No i tak, mam tutaj takiego przygotowanego 4,5 cm wobka, to będzie bardziej uniwersalny. Dzisiaj wkleję do niego stelaż, tam ster, no i pomaluję. Wcześniej jeszcze pomaluję nie przemakalną substancją, będzie ona szybko wyschnie, bo użyję suszarki do tego, więc jakieś pół godziny, max godzina, już będzie go można pomalować. Więc do rzeczy, pierw zrobię miejsce na stelaż. No to jak zrobię, to się odezwę. Cześć. Miejsce na ster w woblerze już jest gotowe. Specjalnie daję grubszą warstwę, znaczy większy otwór przy główce, żeby tam, bo wiadomo, klej się sprowadza w głębsze i szersze miejsca i tam będzie również ster, zrobię otwór, ale to później ten drucik jest miękki, to po prostu zrobię dwa tak jakby oczka, wsadzę tam dwa, plus jedno takie oczko, jeden taki drucik tam wbiję, żeby nie, przy większej ryby nie uciekło, więc tak wygląda woblek ze stelażem, więc będę go wklejał. Jak wkleję, to zajmiemy się sterem. Teraz naszego woblera suszymy starą suszarką, w sensie żeby klej wysechł. Więc jak wyschnie, to dam znać. Nasz wobler już wysechł, pokleiłem sobie przy okazji paluchy, więc z płytki CD będę robił teraz ster. Ster już jest gotowy, będę go zaczynał wklejać. Woblerek już wysechł, więc jak wkleję, to wam pokażę. Elo. Jak widzicie, ster już jest umocowany w woblerku. Umocowałem go klejem z superglue i rozpuszczonym plastikiem. Więc teraz go znów będę suszył starą suszarką. Jak wyschnie, dam obciążenie i będziemy go za parę godzin malować. No to elo. Klej w woblerku już wysechł. Teraz go będziemy obciążać śrucinami.
Będę śrucinę dawał jedną, naciskał, tak jak na żyłce, tylko że na tym samym druciku, co robiłem stelaż, i ten stelaż po prostu będę, i ten drucik po prostu będę wbijał w woblerka, tak mniej więcej w korpusie, gdzieś w tym miejscu, co pokazuję. Użyję najcięższej śruciny, czyli 0,7. Później na końcu będziemy testować, jak pływa, jeszcze przed malowaniem. Woblerek jest dociążony, teraz schnie, zaraz suszarką go dosuszę i pójdziemy sprawdzić, czy ma jakąkolwiek pracę. Woblerek ma taką pracę, więc jest w miarę dobrze. Więc będzie dobrze. No i tak, woblerek, jak widzieliście, fajnie pracuje. Zdążył wyschnąć, 2 godzinki stał. Więc go będę teraz malował. Na samym początku użyję podkładu złotego, a później tam różne lakiery do paznokci i tak dalej. No to więc jak pomaluję, to wam pokażę. Podkład już wysechł. Tak to wygląda. Teraz pomalujemy mu na czerwono pod brzuszek, tak do połowy i pod gardle. No to biorę. Woblerek jest pomalowany na takiego zimowego cierniczka. Więc jak tylko wyschnie, będziemy go dozbrajać. Tak wygląda gotowy woblerek, zbrojony z paprochem na końcu. No taki okoniowy, na pstrągi będę go stosował. Więc dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A, jeszcze jedno, odwiedzajcie kanał Wędkarstwo Wędkuj z Marcinem, Wędkarstwo AZ. Więc dziękuję jeszcze raz. Elo.